Siema. Szczęść Boże, mafie służby loże. Jedziemy dalej tutaj z pytaniami i odpowiedziami. Jakie jest pojęcie przestępstwa, jakie jest pojęcie prawa czy kodeksu karnego, no to no prawnicy... Może tak, szczęść Boże, mafie służby loże. Z jednej strony być może w poniedziałek, czyli teraz mamy dopiero sobotę, później niedzielę, zadzwonię tam jeszcze raz jeszcze tam do ABW i do prokuratury, ale z interpelacją poselską, by raz jeszcze wam przypomnieć pewne rzeczy, ale tak jak mówię, ja skaczę jakby z tematu na temat, ale dalej jest zmowa milczenia, czyli z jednej strony może ujmę to tak, żebyście to widzieli, tą moją skrzynkę mailową. Może nie będę wam pokazywał, co do mnie ludzie odpisują na zasadzie odebranych, żeby nie było, że ja tam coś niszczę, czy komuś, jakiemuś prokuratorowi przeszkadzam, że tak powiem, w sprawie. Tylko ja wam pokażę listę tego, co ja wysyłam. Ja wam mówię tak, tu jest taka lista e-maili. I to możecie z tymi e-mailami możecie iść gdziekolwiek, gdzie chcecie. Do telewizji, do prokuratury, do sądu, do policji, do innych hakerów, do youtuberów, do internautów i tutaj widzicie moją listę. Żebyście to widzieli. SKW, czyli Służba Kontrwywiadu, Sekretariat Brzesko Policja, Wydział Kontroli, to jest jakiś urząd kontrolujący inne urzędy, Sąd Okręgowy Tarnów, Biuro Podawcze Tarnów, kopie do dziennikarzy telewizji, redakcja Wałbrzych, bo raz tylko jeden z dziennikarzy z Wałbrzycha, brzydko powiedziawszy, ostro opierdolił w swoim artykule dziennikarskim wszystkich po kolei, i sędziów, i policjantów, i prokuratorów, bo po prostu było kłamanie w zeznaniach, czyli urzędnik państwowy po prostu składał fałszywe zeznania. Jest to poważne przestępstwo i nikt tego przestępstwa nie ściga, czyli jak zwykły obywatel, taki, który nie pracuje zawodowo w prokuraturze, czy w sądzie, czy w policji i on coś się pomyli i złoży fałszywe zeznania, no to jemu można tam jeszcze wybaczyć, ewentualnie wcisnąć, nie wiem, mandacik za 500 złotych, albo po prostu doedukować. Ale jeśli prokurator państwowy z wykształceniem tam 5 lat po studiach, czy gliniarz 3 lata po studiach, czy sędzia, kurwa, który skończył prawo i on kłamie w zeznaniach, to to już jest, kurwa, poważny szwindel i coś z tym trzeba, kurwa, robić na poważnie, a nie pierdolić, że nie wiadomo, o co chodzi.
Dalej redakcja MON, czyli Wojska Polskiego, czasami też do wojska odpisuję. No i Radio Maryja, wszystkie te najciekawsze sprawy cały czas odsyłam na e-mailu do dziennikarzy telewizji Trwam i Radia Maryja, ale niestety, no bardzo cierpię z tego tytułu, bo ja sam jestem katolikiem, ale ci ludzie, czyli dziennikarze Radio Maryja czy telewizji Trwam, no to są po prostu głupie cipy, no kurwa, nic nie umieją nagłośnić, nic kurwa, no kompletnie nic nie umieją zrobić, nic. Są po prostu kurwa słabi moralnie, duchowo i merytorycznie. Na żadne, powtarzam to, na żadne z najpoważniejszych spraw kryminalnych związanych z masonerią nic kurwa nie zrobili. No absolutnie kurwa ani jednego artykułu. W żadnym z tych, przepraszam, 2 lata temu, czyli jakieś 400 dni temu albo 500 dni temu, 2 lata, czyli no tak 600 dni temu jeden zrobili artykuł o globalistach. No jeden na 2 lata, czyli jeden poważny artykuł na 6 lat. I tyle kurwa są warte te wszystkie pieniądze, co wysyłacie do Tadzika Rydzyka i tak dalej na fundację, żeby działało. No przecież ci ludzie kurwa nie chcą wam mówić prawdy o niczym, a są katolikami i wam do nich to kurwa nie dociera. Oni po prostu farbują rzeczywistość, zamiast kurwa nagłaśniać rzeczywistość. Mnie to osobiście drażni, bo żyjemy w dobie internetu. I ja tutaj mówię wprost do innych. Czy wy, jako prokuratorzy, z całym szacunkiem, czy wy jesteście głupi cipy? Czy wy uważacie, że zjedliście kurwa wszystkie pierdolone rozumy z całego świata i uważacie się za mądrzejszych kurwa od ludzi? Dlaczego ja się wkurwiłem na prokuraturę z Rzeszowa? Przechodzę nam na pierdolony Facebook i tu jest ta cała słynna sprawa, bo ona jest coraz bardziej słynniejsza. Porucznik Fiał. Porucznik Fiał. Szymon Fiał. Jego prześladujecie, czyli wy, sędziowie i prokuratorzy, za to, że on niby miał dostęp do jakichś kurwa, ja pierdolę, tajnych kurwa informacji wojskowych, czy kurwa z ABW, czy z CBA, czy kurwa MSWiA, a może kurwa z UFO pierdolone, a może miał kurwa tajną, może UFO, może kosmici przylecieli do Fiała i mu kurwa dali ten jebaną wiedzę kosmiczną. Tutaj po prostu błaźni się prokurator Nie znam nazwiska, bo nawet nie chcę się patrzeć. I dziennikarze lub youtuberzy, między innymi z takiego kanału jak konkretny kanał, kpią po prostu z tych kurwa kompletnie głupich cip udających adwokatów czy prokuratorów. Prześladujecie po prostu kurwa niewinnego człowieka tylko za to, że po prostu nie zgadzał się z pierdoloną waszą szprycologią. Bo korporacja Pfizer to jest po prostu mafia gospodarcza. Nic do waszych kurwa prokuratorskich pierdolonych łbów nie dociera. Nic kurwa, jesteście tępi, ślepi, głupi, z niedojebaniem mózgowym. Ja wam to mówię wprost, chcę, żebyście mnie do sądu pozwali za to, że was kurwa wasz kretynizm obrażam. Podajcie mnie kurwa do sądu, bo ja tylko kurwa na to czekam, ale nikt mnie nie chce kurwa do sądu pozwać. Mówiliśmy wam od dawna, hakerzy, VHS Pfizer, przeciek. Mianowicie wasi dziennikarze na temat Pfizera zaczęli wypisywać, kurwa, no teraz w sumie niedawno, dopiero w 2024 roku, czyli teraz, w tym roku kalendarzowym. Teraz tak, Pfizer przeciek. Mówią wam to w 2021 roku, że po cyberataku wyciekły poufne dokumenty dotyczące korporacji zwaną Pfizerem. To jest de facto niemiecka korporacja połączona jeszcze z tymi korporacjami nazistowskimi. Czyli jak upadł narodowy socjalizm, to firma Bayer, największy moloch, że tak powiem, Narodowej Trzeciej Rzeszy Niemieckiej, czyli Adolfa Hitlera, on się... No nikt kurwa ludzi z Bayera nie zamknął w więzieniu. Oni się po prostu tylko przefarbowali. No rzucili kurwa nazizm i ubrali komunizm. I to jest taka korporacja. I kto jest odpowiedzialny za wyciek? Pierdoleni hakerzy. A kim jest kurwa haker? Tylko kurwa informatykiem. Na dłuższy dystans wy używacie takich synonimów. Haker, cybernetyk, kurwa, nie wiem, Bóg kurwa wiedzy. Ale nie zawsze tak jest. Czasami po prostu jeden z pracowników takiej czy nie innej mafii po prostu ma dość kurwa kłamania i sam idzie do hakerów i robi kurwa przeciek. Czasami hakerzy nie hakują, czasami hakerzy jedynie kopiują kurwa niewygodne treści. No i tu macie tutaj wprost kurwa informację, że korporacja Pfizer została zhakowana zaraz na początku COVID-u korupcji. W roku Jak wam tu podają 2021, a mamy kurwa 2024 i dalej. Jeszcze raz powtarzam, kompletny kurwa pierdolec, chuj bury, kurwa kretyn, tuman, idiota, debil, czyli pseudoprokurator z tak zwanym ocipieniem mózgowym, prześladuje Szymona, czyli Franciszka, Szymon Franciszek Fiał, tylko za to, że on się po prostu nie zgodził. Teoretycznie zakładam, że ten oficer, czyli Szymon Franciszek Fiał, jedynie może sobie co najwyżej raz w 2021 roku przejrzał kurwa sakowane dokumenty Pfizera i zaczął mieć wątpliwości, czy rząd kłamie. I to jest kurwa cała pierdolona filozofia. I czemu wam, czyli głupim kurwa prokuratorom z tak zwanym pierdoleniem i niedojebaniem mózgowym nic nie dociera? Ja do was odpisuję, że jest skandal od dawna. Czyli w tej chwili mamy 3 lub 4 kurwa grubsze sprawy, jeżeli chodzi o kraj, i wszystkie one są umarzane przez prokuratorę, przemilczane przez sądy, zamilczywane przez media i również polityków. Mianowicie, że NIK, czyli Najwyższa Izba Kontroli, zauważyła, że w policji kurwa robią wał, czyli po prostu policjanci z biedy, z braku pieniędzy fałszują dokumentację i remontują nieistniejące parkingi, tylko po to, by sobie dorobić troszeczkę pieniążków, na przykład kurwa na kamizelkę kuloodporną, że jest po prostu bieda na policji. Ludzie są biedni, brakuje pieniędzy na wojsko, na policję i na służby, ogólnie wszystkie razem wzięte, a wy skurwysyny, czyli popierdoleni prokuratorzy, cały czas marnujecie czas, rządowy czas, podatnika czas, zwykłych ludzi, sędziów i innych, na prześladowanie pana Szymona. Tutaj jest, że tak powiem, sędzia się nazywa jakaś Bożena Ćmina-Rzepowska, rozwódka kurwa chyba, żeby było zabawniej, a prokurator nie wiem, bo nazwiska prokuratora akurat nie chce mi się słuchać, no akurat nie klikam tutaj. I tu jest cały wydział pierdolonych spraw, kurwa, raz, drugi, czwarty, piąty, kurwa, 50. Każdy se może to wziąć, skopiować, bo to co robi w tej chwili prokuratura w Rzeszowie, to jest po prostu, kurwa, jebany skandal. Jebany, kurwa, skandal. A jak ja, jako Nikodem, Wchodzę do was, czyli do na przykład, żebyście to kurwa widzieli, biuro podawcze jakiejś tam kurwa prokuratury, albo załóżmy, nie wiem, kurwa sąd okręgowy w Tarnowie, proszę, sąd okręgowy w Tarnowie, sekretariat, policja, no proszę. Ja im tu wchodzę na e-maile i kurwa, jak nie będziecie drażnić, to wam zamknę strony internetowe. Zamknę kurwa strony internetowe rządowe i mówię to kurwa wprost. Do prokuratury, do sądu i do policji. Wkurwiacie po prostu hakerów, a nie czytacie kurwa o przeciekach. Przecież wam już w roku pańskim 2021 hakerzy publikowali niewygodne informacje na temat, jak to się mówi, waszych szpryc, kurwa. I to jest cała jebana filozofia. I nie wiem dlaczego, brzydko powiedziawszy, popierdolony prokurator, czy popierdolony sędzia, czy popierdolony policjant, kurwa, z niedojebaniem mózgowym, do was to kurwa nie dociera, że był poważny szkandal i szwindel i choćbyście, nie wiem jak wy, czyli popierdoleni prokuratorzy, kłamali, to zwykłych ludzi nie będziecie ich oszukiwać wiecznie. Ludzie kurwa widzą, że był geszeft gospodarczy poważny związany z lockdownem i z korporacją Pfizer. I to jest robota dla was, czyli dla prokuratorów, czy dla policjantów, czy dla sędziów, czyli walka z tak zwaną pierdoloną korupcją urzędową. Czyli z urzędnikami, którzy kurwa kłamią. A co wy robicie? Prześladujecie jakiegoś kurwa młodego sierżanta, który ma ledwo 30 lat, w wojsku przepracował może 5, może 10 lat i jeszcze kurwa do emerytury. Ten. I tu jest kurwa wszystko opisane, bo on wszystko, co wasi pierdoleni sędziowie czy prokuratorzy, to jest wszystko kurwa na jego Facebooku. Wszystko jest kurwa na jego fanpage'u, czyli na Facebooku, więc czemu popierdolony prokurator dalej kurwa prześladuje <coughs> zwykłego, niewinnego żołnierza Wojsk Polskich. Czy Wojska Polskiego. To jest kurwa wkurwia naszą ekipę hakerów, że wy, czyli zjebani adwokaci, po prostu marnujecie czas i pieniądze na głupoty kurwa, na prześladowanie niewinnych ludzi, a jak my hakerzy zrobimy jakiś przeciek, to wy skurwysyny pierdolicie cały czas kurwa to samo. No, że może było przestępstwo. No, że my to zanalizujemy. Kiedy kurwa? Kiedy jak jest XXI wiek, jak jest doba jebanego internetu. I teraz tak. Ja teraz pracuję na luzie, bo to też jest praca, to jest może i hobby, może i pasja, ale pracuję na luzie nad tym kurwa Może inaczej. Związki zawodowe policji. Zmienię temat. Nie będę teraz wracał na masonerię, New Order czy Chemistroys. Ale przejdźmy na inną rzecz. Tutaj, żeby to wiedziała tak zwana prokuratura, czyli pracownicy prokuratury każdej kurwa w kraju. Regionalnej, okręgowej i tak dalej. Że rząd wkurwia wszystkie związki zawodowe, większość tych najważniejszych w polskiej policji, że rząd, czyli wasz pierdolony psychopata, czyli socjopata, tak zwany Bodnar i Donald Tusk z całym swoim Ministerstwem Spraw Spierdolonych, czyli MSWiA, w ogóle kurwa, tu jest ten tekst, nie słucha się i nie pomaga związkom zawodowym polskiej policji i pewne sprawy zrobić. Czyli pisze tak: niestety, pomimo wielokrotnych spotkań, prób, negocjacji oraz gotowości do kompromisu, MSWiA, czyli Ministerstwo Spraw i Administracji, nie wykazało żadnej chęci do faktycznego rozwiązania pewnych problemów i zamiast prowadzić dialog, konsekwentnie odrzuca nasze postulaty, ignorując potrzeby i oczekiwania funkcjonariuszy policji. Co to oznacza? To oznacza, że wasz, brzydko powiedziawszy, pierdolony socjopata Tusk, który zadłuża, kurwa, naród cały, państwo całe, defraudację robi na 10, 20, 50 miliardów, oszukuje powodzianów, czyli powodzian, czyli ludzi, którzy byli ofiarą powodzi teraz w 2024 roku i wysyła do Ministerstwa Spraw i Administracji kompletnie zjebanych, załganych, stumaniałych, zidiociałych, niekompetentnych pierdolców typu Krwiński, który zasłynął jedynie tym, że chlał kurwa wódę na święcie strażaków i się kurwa w cały internet z niego śmieje. To chciałbym, żebyście zrozumieli jako prokuratorzy, że wasz rząd, czyli rząd Donalda Tuska, to zbieranina hołoty, kłamców, manipulantów, masonów, idiotów i hipokrytów. A co wy robicie, kurwa, wy, czyli popierdoleni prokuratorzy, w tym czasie? Prześladujecie wy, bo to rzeszowska prokuratura zachowuje się jak głupi cipy z niedojebaniem mózgowym. Cały czas prześladujecie w sądach no młodego żołnierza, który de facto tak naprawdę nie ma... Żołnierz państwa polskiego, nieważne jaki żołnierz, czy niemiecki, czy żydowski, czy rosyjski, czy kurwa, czy niemiecki, czy polski, nie ma obowiązku być na bieżąco z przeciekami od hakerów, bo hakerzy żyją innym życiem. My żyjemy liczbami i cyframi.
A wy, czyli tak zwani prokuratorzy, wy nawet nie czytacie tego, co, że tak powiem, a to są poważne sprawy, co piszą normalnie związki zawodowe, kiedy zbierają się na strajk czy protest. Jest totalny kurwa burdel kłamstw i defraudacji w Ministerstwie Spraw i Administracji. Całe to wasze Ministerstwo Spraw i Administracji, czyli tak zwane MSWiA, należy im się albo kurwa dymisja, czyli wszystkich do dymisji, albo kurwa likwidacja tego ministerstwa 100% i być może trzeba zbudować całe nowe Ministerstwo Spraw od zera, czyli od początku. Być może tego potrzebuje Polska, tego potrzebują prawnicy, politycy, żołnierze, wojskowi i przede wszystkim ja, czyli jako Nikodem, pseudonim haker, zwykły obywatel, żeby zlikwidować do zera pewną instytucję, pewne ministerstwo i założyć być może nowe od zera. Boście już tak kurwa nakłamali przez te 3 lata, napierdoliliście miliardów, narobiliście defraudacji, narobiliście korupcji, nawaliliście kłamstw, że zwykli gliniarze, czyli taki typowy, przeciętny policjant, nie stać go kurwa na normalne pracowanie w policji, więc co robią? Co robią gliniarze kurwa z biedy po prostu? Z biedy, po prostu z braku pieniędzy. Robią to, co mówi NIK, czyli Najwyższa Izba Kontroli. Czyli, że sobie na przykład wypisują tu, kontrola NIK, nieistniejący parking. Wpiszą sobie w dokumentach, że robią remont, a go nie robią. A potem wezmą sobie pieniążki. I wcale im się kurwa nie dziwię. Ja na ich miejscu, czyli na miejscu polskich policjantów, robiłbym dokładnie kurwa to samo. Zniszczyłbym kurwa kilkanaście biur, wszystkie komputery do zera, podciąłbym wam kurwa kable komputerowe i ogłosił kurwa cyberatak hakerów i zażądał kurwa audytu kurwa w 5 miastach. I dzięki temu rząd by nagle wyjebał 5 milionów na informatykę i kurwa i pozamiatane. Kupiliby nowe komputery policji. Zwalcie kurwa winę na hakerów. Weźcie kurwa w jakimś mieście, potnijcie kurwa kable, spalcie dyski twarde, upierdolcie gdzieś najlepiej kurwa prąd na 2 dni 100% i zwalcie winę na nas, na hakerów. Hakerzy zrobili cyberatak, rozpierdolili 10 serwerów, zajebali kurwa, nie wiem, 10 komputerów i chuj. I zgłoście to do sędziów i do prokuratorów, a później kurwa nas szukajcie kurwa, a my będziemy siedzieć po drugiej stronie kurwa miasta i się kurwa z was śmiać. Jak jesteście kurwa cipy z niedojebaniem mózgowym. Mówi się do was, że jest defraudacja po prostu. Że Konfederacja, czyli biuro poselskie Konfederacji, namierzyło kolejną poważną korupcję, czyli defraudację pieniędzy publicznych <clears throat> w pociągach na 17 miliardów złotych.
I oni to ogłaszają wprost na swoim pierdolonym tak zwanym Facebooku. A co wy robicie w międzyczasie, czyli tak zwani prokuratorzy, czyli tak zwani prokuratorzy, czyli tak zwani ministerstwo, kurwa, spraw spierdolonych, no zachowujecie się cały czas jak głupi cipy. No Konfederacja już mniej więcej tydzień temu namierzyła bardzo poważny szwindel, czyli geszeft gospodarczy warty około 17 miliardów złotych, a wy co robicie, skurwysyny prokuratorzy? Prześladujecie cały czas, kurwa, niewinnego, kurwa tego, żołnierza, tak? Prokurator się chyba nazywa, nie wiem, Stępowski? Stępowski się nazywa prokurator? Nie wiem. Dajcie nam, ja chcę, żebyście wy, czyli prokuratorzy z Rzeszowa, dali nam dokładnie tego prokuratora. Tego prokuratora, który prześladuje Szymona Franciszka Fiała w Rzeszowie czy w innych sądach. Dajcie nam, do hakerów, tego pierdolonego prokuratora. Dajcie mu jakiś komunikator, nie wiem, komputer albo telefon. Jak mu rozpierdolimy za pomocą, kurwa, przeglądarki tylko samej Google, ten jego gówniany komputer, jak mu zrobimy przeciek o masonerii, o defraudacji, o korupcji, o kurwa interpelacjach poselskich Sejmu niezrobionych, o kurwa wałkach WSI i tak dalej, i tak dalej, o dziennikarzach śledczych, którzy cały czas kurwa chodzą po Polsce i robią wywiady z ofiarami przestępstw, to temu prokuratorowi, brzydko powiedziawszy, cipa kurwa i fiut cipa i mózg kurwa zbieleje kurwa, jaki jest kurwa tępy, głupi, ślepy kurwa i z niedojebaniem mózgowym. I zacofany kurwa z informacją o jakieś pierdolone 20 lat w dobie internetu. O to mi kurwa chodzi. Więc jeżeli to nagranie dojdzie do tego, czy tamtego, czy innego biura podawczego, SKW, ABW, Sygnał, Biuro Prokuratora, mamy kurwa przecieki od 3 lat. A wy skurwysyny dalej pierdolicie, że nie wiecie, o co chodzi. Czy wy jesteście pierdolnięci? Czemu wciąż kurwa takie brednie robicie kłamstw politycznych na temat Rosji czy Ukrainy? Jak tamci mają kurwa broń, sprzęt kurwa i rozpierdalają już całe miasta kurwa. A wy, czyli prokuratorzy, prześladujecie jakiegoś kurwa żołnierzyka, który coś tam kurwa może za dużo powiedział, czy za głośno powiedział kurwa w Sejmie i wy prześladujecie jednego żołnierzyka, a w międzyczasie Władek Czekista się zastanawia, Czy pierdolnąć, kurwa, broń nuklearną w Kijów, czy nie pierdolnąć? W tej chwili, jak wy zachowujecie się jak głupie cipy z niedojebaniem mózgowym, cała kasta, kurwa, adwokatów i sędziów, kompletne stare pierdziele, pierniki i bezmózgi, ludzie, kurwa, kompletnie ślepi, kurwa, nieoczytani, nie mający pojęcia, kurwa, o niczym, że się strajki, że ludzie strajkują, że jest kolejny strajk gliniarzy robiony. Przecież, kurwa, gliniarze piszą wam wreszcie, polska policja poszła po rozum do głowy i napisała wreszcie, kurwa, po 3 latach kilka zdań prawdy, że wasze MSWiA, czyli Ministerstwo Spraw i Administracji, to po prostu banda, kurwa, idiotów i hipokrytów, kurwa. I to jest cała jebana filozofia. To jest, kurwa, nasze polskie piekiełko. I co prokurator jest, kurwa, ślepy? Prokurator, kurwa, nie widzi, że jest zniszczona policja, że jest korupcja, że jest masoneria, że jest defraudacja i on jest, kurwa, prokuratorem? On jest, kurwa, prokuratorem, bo on, kurwa, prawo skończył? Na chuj mi takie prawo, jak wy, kurwa, jesteście zacofani, kurwa, z przeglądarką Google o jakieś, kurwa, 100 lat. Przecież wy jesteście pierdolnięci, nic do was nie dociera, kurwa, oczywiste oczywistości, że hakerzy regularnie hakują serwery korporacji, a co uhakują, to potrafią oddać za darmo, kurwa, na zasadzie kopiuj wklej, kurwa, wam na e-mail. I czy tak ciężko to jest, kurwa, zrozumieć? Czy tak ciężko to jest zrozumieć? Pierdolone debile, kurwa, z prokuratury. Co za, kurwa, tępe, kurwa, głupie, kurwa, bydło i tyle w temacie. I do usłyszenia w następnym, kurwa, nagraniu, bo mnie, kurwa, ręce opadają, ja pierdolę.